Szanowni Państwo, jestem zobowiązana przedstawić Państwu pewne informacje finansowe, które powinny wybrzmieć na sesji Rady Miejskiej. Rozpocznę od sprawozdania finansowego według kolejności wymienionej w projekcie uchwały. Szanowni Państwo, sprawozdanie finansowe sporządziliśmy oczywiście zgodnie z wymogami ustawy o rachunkowości oraz przepisami szczególnymi, które obowiązują jednostki samorządu terytorialnego. Przedłożone zostało do Regionalnej Izby Obrachunkowej w dniu dwudziestego ósmego kwietnia i obejmuje pięć dokumentów. Postaram się skrócić i przedstawić Państwu podsumowania z tych wszystkich dokumentów składających się na sprawozdanie finansowe. I tak bilans wykonania budżetu zamykający się kwotą osiemdziesiąt sześć milionów sto siedemdziesiąt osiem tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt siedem złotych i cztery grosze. Zbiorcze sprawozdanie finansowe obejmujące łączny bilans wynikający z bilansów samorządowych jednostek budżetowych i samorządowego zakładu budżetowego, zamykający się po stronie aktywów kwotą dziewięćset jeden milionów siedemset czterdzieści trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt pięć złotych i pięćdziesiąt pięć groszy. Oczywiście ta sama wartość jest po stronie pasywów. Łączne zestawienie zmian funduszu jednostki, które wykazuje wielkość na bilans zamknięcia osiemset pięćdziesiąt trzy miliony sześćset dwadzieścia cztery tysiące pięćset dwadzieścia dziewięć złotych i dwadzieścia groszy i łączny rachunek zysków i strat, który zamyka się zyskiem netto przy zaznaczeniu takim, że samorząd nie jest nastawiony jednostką na zysk, kwotą dziewięćdziesiąt milionów dwieście trzydzieści siedem tysięcy czterysta dwadzieścia jeden złotych i pięć groszy. I oczywiście informacja dodatkowa sporządzona przez wszystkie jednostki organizacyjne, również Urząd Miejski, która uszczegóławia dane finansowe określone w tych dokumentach wcześniej przeze mnie wymienionych. Jeżeli chodzi o sprawozdanie budżetu, czyli tą najważniejszą część wynikającą z uchwały, to Szanowni Państwo, a mogę o prezentację, tak? Szanowni Państwo, budżet miasta roku dwudziestego czwartego wykonaliśmy po stronie dochodów ogółem w stu czterech i trzech setnych procenta, po stronie wydatków ogółem w dziewięćdziesięciu czterech i trzech dziesiątych procenta. W liczbach wyniki te przedstawiają się następująco. Dochody ogółem to czterysta dwadzieścia dwa miliony sześćset czterdzieści jeden tysięcy trzysta osiem złotych i trzydzieści trzy grosze. Wydatki ogółem to kwota trzysta osiemdziesiąt sześć milionów siedemset dwa tysiące osiemdziesiąt dwa złote i pięćdziesiąt groszy. Budżet zamknęliśmy nadwyżką w wysokości trzydzieści pięć milionów dziewięćset trzydzieści dziewięć tysięcy dwieście dwadzieścia pięć złotych i osiemdziesiąt trzy grosze. Na początku, kiedy planowaliśmy budżet, był to budżet deficytowy w kwocie ponad szesnaście milionów. Po zmianach ta kwota uległa zmniejszeniu do kwoty deficytu minus trzy miliony osiemset jedenaście tysięcy złotych. Wpływ na tą wartość mają oczywiście poza wypracowaną nadwyżkę wypracowane dochody majątkowe, które głównie uwzględniały, uwzględniają refundację środków wyłożonych w dwudziestym trzecim roku na inwestycje, dodatkowe środki na łódzki tramwaj metropolitalny i wyższe dochody z tytułu sprzedaży nieruchomości niż planowaliśmy na początku roku.
Szanowni Państwo, realizując budżet, zachowano regułę wynikającą z artykułu dwieście czterdzieści dwa ustawy o finansach publicznych. Wykonaliśmy nadwyżkę operacyjną, czyli tą nadwyżką bieżącą w wysokości dziewiętnaście milionów trzysta sześćdziesiąt siedem tysięcy pięćset siedemdziesiąt dziewięć złotych i sześćdziesiąt siedem groszy, stanowiącą pięć i dwadzieścia dziewięć procent naszych dochodów bieżących. Ta uzyskana kwota jest wynikiem niezaangażowania w budżecie dodatkowych udziałów w P I T ach, które wpłynęły na rachunek miasta pod koniec roku, czyli ta tak zwana kroplówka, którą uzyskały wszystkie samorządy, albo prawie wszystkie, i wykonania również części dochodów ponad plan, ale również oszczędności po stronie wydatkowej w części bieżącej. I tak nasze dochody bieżące wyniosły trzysta sześćdziesiąt pięć milionów siedemset dziewięćdziesiąt dwa tysiące dwieście dwadzieścia sześć złotych i dziewiętnaście groszy i wydatki bieżące kwota trzysta czterdzieści sześć milionów czterysta dwadzieścia cztery tysiące sześćset czterdzieści sześć złotych i pięćdziesiąt dwa grosze. Taki wynik pozwolił nam na wypracowanie wyższego wskaźnika jednorocznego, który w rezultacie osiągnęliśmy na poziomie dziewięć i dziewięćdziesiąt jeden setnych procenta. Jeżeli chodzi o strukturę naszych wypracowanych dochodów, to oczywiście największy udział w dochodach miasta to udziały w podatku dochodowym od osób prawnych, od osób fizycznych to dwadzieścia pięć i sześć setnych procent wszystkich dochodów. Kwotowo to ponad sto pięć milionów złotych, druga pozycja to dotacje siedemdziesiąt sześć milionów sto czterdzieści dwa tysiące i osiemnaście i jedna setna procenta dochodów, dalej subwencje siedemdziesiąt trzy miliony osiemset dwadzieścia cztery tysiące i siedemnaście i czterdzieści siedem setnych procenta wszystkich naszych dochodów. Czwarta pozycja to dochody podatkowe, ponad sześćdziesiąt dwa miliony złotych i czternaście i osiem dziesiątych wszystkich wypracowanych dochodów i pozostają dochody z opłat siedem i trzydzieści dziewięć procent, trzydzieści jeden milionów dwieście czterdzieści tysięcy, dotacje i środki z Unii Europejskiej siedem i dwadzieścia sześć setnych procent naszych dochodów, kwotowo trzydzieści milionów sześćset osiemdziesiąt jeden tysięcy, pozostałe dochody sześć i dziewięćdziesiąt sześć setnych procent i dochody z mienia trzy i pięć setnych procenta. Biorąc pod uwagę nasze wydatki, dzieląc je według konstrukcji, w jakiej konstruujemy budżet, czyli według poszczególnych grup, które skupiają określone paragrafy klasyfikacji budżetowej, to najwięcej wydajemy na wynagrodzenia, jest to kwota ponad sto sześćdziesiąt dwa miliony złotych. To oczywiście są wynagrodzenia wszystkich zatrudnionych w jednostkach organizacyjnych, w Urzędzie Miejskim oczywiście nauczycieli. Później mamy wydatki statutowe, to kwota ponad sto piętnaście milionów złotych. Wydatki majątkowe stanowiły w roku dwudziestym czwartym ponad dziesięć procent wszystkich wydatków, to była kwota ponad czterdzieści milionów złotych. Dalej dotacje, świadczenia na rzecz osób fizycznych i wydatki na obsługę długu.
Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o podział naszych wydatków w odniesieniu do działów klasyfikacji budżetowej, czyli zgodnie z określonymi nazwami tych działów, to jak, więcej, jak widać, najwięcej wydajemy na oświatę, to jest trzydzieści osiem procent wszystkich wydatków, ponad sto czterdzieści pięć milionów złotych. Druga pozycja to pomoc społeczna i rodzina. Te dwie pozycje skumulowałam razem, chociaż na, na wykresie przedstawione są odrębnie, bo każda z nich to jest dziewięć procent wszystkich wydatków, czyli łącznie osiemnaście procent. Trzecią pozycję zajmują wydatki na gospodarkę komunalną i ochronę środowiska, to prawie czterdzieści jeden milionów złotych i jedenaście procent wydatków miasta. Wydatki na transport i łączność, w tym oczywiście są drogi, to również czterdzieści jeden milionów złotych naszych wydatków i jedenaście procent wydatków. Dalej wydatki na administrację publiczną to osiem procent wydatków. Pozostają wydatki na kulturę fizyczną, usługi, mieszkalnictwo, kulturę, bezpieczeństwo, obsługę długu, to pozostała część budżetu wydatkowego. Szanowni Państwo, nasze dochody majątkowe łącznie zrealizowaliśmy w wysokości pięćdziesiąt sześć milionów osiemset czterdzieści dziewięć tysięcy osiemdziesiąt dwa złote i czternaście groszy, co w stosunku do planu w wysokości pięćdziesiąt siedem milionów sześćset jedenaście stanowiło wykonanie na poziomie dziewięćdziesiąt osiem i sześćdziesiąt osiem setnych procenta. Brakująca kwota wykonania to jedyne siedemset sześćdziesiąt dwa tysiące złotych. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zaplanowaliśmy uzyskanie dochodów z odpłatnego nabycia prawa własności oraz prawa użytkowania wieczystego nieruchomości, przekształcenia prawa wieczystego użytkowania przysługującego osobom fizycznym w prawo własności w kwocie sześć i pół miliona złotych. Natomiast tą pozycję wykonaliśmy w wysokości dziewięć milionów sto trzydzieści siedem tysięcy złotych, czyli sto czterdzieści procent. Pozyskane środki oczywiście przeznaczyliśmy na zadania inwestycyjne realizowane w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Plan dochodów majątkowych z tytułu pozyskanych tych z Unii Europejskiej i budżetu państwa na zadania inwestycyjne wynosił ponad dwadzieścia osiem milionów złotych. Wykonanie osiągnęliśmy na poziomie dwadzieścia osiem milionów sto trzydzieści siedem tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt osiem złotych i osiemdziesiąt groszy, więc w dziewięćdziesięciu dziewięciu i sześćdziesięciu jeden setnych procenta. Dużą oczywiście pozycję w dochodach majątkowych ogółem stanowiły środki z Rządowego Funduszu Polski Ład, Rządowy Fundusz Rozwoju Mieszkalnictwa z B G K U, to łącznie ponad osiemnaście milionów złotych. Na inwestycje w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wydaliśmy kwotę czterdzieści milionów dwieście siedemdziesiąt siedem tysięcy czterysta trzydzieści pięć złotych i dziewięćdziesiąt osiem groszy. Zrealizowaliśmy nasz założony plan w siedemdziesięciu sześciu setnych procenta, czyli te wydatki, tak jak widać, sfinansowane zostały oczywiście dochodami majątkowymi.
Ani wykorzystane w roku dwudziestym czwartym, mamy już zaangażowane w wydatki inwestycyjne roku dwudziestego piątego, gdzie mamy już ich w planie ponad czterdzieści osiem milionów złotych. W roku budżetowym miasto dwudziestym czwartym miasto Pabianice nie zaciągało żadnych nowych zobowiązań dłużnych. Samodzielnie ze swoich środków, które pozostały nam z roku wcześniejszego na rachunku bankowym, sfinansowaliśmy planowane wkłady do realizowanych projektów i spłatę planowanych na rok dwudziesty czwarty rozchodów budżetu, które wynosiły w poprzednim roku kwotę pięć milionów trzydzieści dwa tysiące złotych. Zadłużenia nasze dłużne zmalały w stosunku do dwudziestego trzeciego roku właśnie o spłatę rozchodów i zobowiązań bieżących, a zadłużenie na koniec dwudziestego czwartego roku wyniosło sześćdziesiąt cztery miliony dwieście dwadzieścia cztery tysiące złotych, co stanowi piętnaście i dwie dziesiąte procent dochodów wykonanych ogółem. Przy umownym limicie zobowiązań do sześćdziesięciu procent, który mógł, chcę powiedzieć, że to nasze zadłużenie jest jednym z mniejszych, jeżeli chodzi o nasze województwo i takie jednostki samorządu, który, z którymi możemy się porównać. Obsługa długu wyniosła w roku poprzednim cztery miliony czterysta pięćdziesiąt jeden tysięcy sto czterdzieści złotych i na dzień trzydziestego pierwszego grudnia nie posiadaliśmy zobowiązań wymagalnych. Szanowni Państwo, w celu, w celu zbilansowania budżetu zaangażowaliśmy w ubiegłym roku wolne środki pozostałe na rachunku bankowym z dwudziestego trzeciego roku, w części również niewykorzystane środki na realizację projektów finansowanych z Unii oraz programów profilaktycznych. To była kwota osiem milionów osiemset czterdzieści trzy tysiące złotych. Natomiast tą kwotę faktycznie wykonaliśmy po stronie przychodów w kwocie trzydzieści osiem milionów dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych, ale w tym oczywiście są środki, które są przeznaczone na konkretne cele i nie możemy przeznaczyć ich na zadania chociażby inwestycyjne. Chciałabym w tym miejscu powiedzieć, że oczywiście wynik jest bardzo dobry. Jesteśmy tutaj łącznie z zarządem z niego bardzo zadowoleni i tak jak pan prezydent podkreśla, zakładamy, że będzie, będą, będzie ta nadwyżka służyła nam finansowaniu tych wszystkich projektów, o których dofinansowanie się ubiegamy jeszcze w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Szanowni Państwo, Regionalna Izba Obrachunkowa uchwałą składu orzekającego numer jeden przez czterdzieści trzy przez dwadzieścia pięć z osiemnastego kwietnia zaopiniowała pozytywnie sprawozdanie pana prezydenta z wykonania budżetu za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Jest to opinia bez uwag. Jeszcze muszę Państwu przedstawić najważniejsze informacje, jeżeli chodzi o stan mienia komunalnego. Możemy wyłączyć prezentację, Pani Izo. Szanowni Państwo, miasto na koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku obejmuje pięćset siedemdziesiąt osiem i dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt dziewięć dziesięciotysięcznych hektara powierzchni o wartości bilansowej sto sześćdziesiąt jeden milionów czterysta dwadzieścia dziewięć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt jeden złotych. W stosunku do roku poprzedniego mamy mniej gruntów w hektarach o jeden hektar i tysiąc siedemset trzydzieści sześć dziesięciotysięcznych. Wartość inwentarzowa majątku gminy brutto Wynosi sześćset osiemdziesiąt cztery miliony sto pięćdziesiąt trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych i tej wa-, ta wartość wzrosła w stosunku do roku poprzedniego o ponad dwadzieścia osiem milionów złotych, y, głównie z uwagi na przyjęcie do ewidencji środków trwałych, y, y, tych, tych inwestycji, które zostały zakończone i przyjęte do użytkowania. Jeżeli chodzi o nasze udziały w spółkach, posiadamy udziały w Ekoregionie trzysta osiemdziesiąt cztery udziały o wartości milion dziewięćset dwa tysiące złotych, każdy udział po pięć tysięcy. Spółka Miejski Zakład Komunikacji dwadzieścia dwa tysiące sześćdziesiąt trzy udziały o wartości łącznej jedenaście milionów trzydzieści jeden tysięcy pięćset złotych, każdy udział po pięćset złotych. Zakład Wodociągów i Kanalizacji dwanaście tysięcy sto osiem udziałów o wartości sto dwadzieścia jeden milionów osiemdziesiąt tysięcy złotych, każdy udział po dziesięć tysięcy złotych. Zakład Energetyki Cieplnej trzy tysiące pięćset czterdzieści jeden udziały o wartości trzydzieści pięć milionów czterysta dziesięć tysięcy złotych, każdy udział po dziesięć tysięcy złotych. Pabianickie Centrum Medyczne milion czterysta trzydzieści dziewięć i dziewięćdziesiąt osiem udziałów o wartości siedemdziesiąt jeden milionów dziewięćset pięćdziesiąt cztery tysiące dziewięćset, każdy udział po pięćdziesiąt złotych. I Społeczna Inicjatywa Mieszkaniowa, spółka, w której jesteśmy udziałowcem, dwieście dziewięćdziesiąt cztery tysiące sześćset czterdzieści osiem udziałów o łącznej wartości czternaście milionów siedemset trzydzieści dwa tysiące czterysta, każdy udział po pięćdziesiąt złotych. Jeżeli chodzi o nasze dochody z majątku, w łącznej wysokości dochody nasze z majątku wyniosły dwadzieścia cztery miliony pięćset trzy tysiące siedemset szesnaście złotych i pięćdziesiąt dwa grosze. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. I uchwałą numer jeden łamane.